Dzień dobry, drodzy widzowie. Chciałem zaprezentować pas taktyczny z Aliexpres. Ten, co tu w tej chwili widać, to jest mój trzeci pas. Trzeci ze względu na rodzaj klamry, rodzaj zapinania. I chciałbym przestrzec, nie kupujcie pasów z plastikową klamrą. Chodzi o ten element. Pas wygląda ładnie, fajnie, ładnie się prezentuje, ale pod większym obciążeniem po prostu pojechałem do lasu, mówię, a sprawdzę, to nie są duże pieniądze, 7 zł czy 8 zł. Zawiesiłem to na gałęzi, na takiej nisko zawieszonej gałęzi i stanąłem nogą. Problemem jest ten element do regulacji pasa, do regulacji długości pasa. On po prostu pęka. Te wszystkie plastikowe klamry pękają w tym miejscu. Dwa zepsułem. Ten trzeci noszę po prostu przy nerce, nie ma dużego obciążenia, jakieś tam dokumenty, paczka papierosów i latarka. No, może i folder. Ale jeżeli ktoś chciałby zawiesić na tym coś więcej, albo nie daj Bóg by coś się stało i miałby posłużyć do ratunku, to bym nie ufał temu pasowi, bo tu jest wszystko plastik. Metalowe jest tylko tutaj to i nity. Nic poza tym. Cała reszta to plastik, a pękający element najczęściej to jest właśnie ten. Teraz ostatnio zakupiłem czwarty mój pas i wyszukałem na Aliexpres pas z metalową sprzączką. To jest metal. I on działa na zasadzie pasa samochodowego. Tutaj wciskamy i się odpina. Pojadę do lasu, zrobię podobną próbę. No ten jest troszkę droższy, bo on kosztował około 30-40 zł. O, i on działa jak pas samochodowy. Co mi się podoba? Pas jest sztywny. Ma bardzo ładne szycie. Żadnych odstających nitek, żadnego, nie wiem, tam jakieś, no jest wykonany ok. No i co najważniejsze, metalowa klamra. Jeżeli to będzie działać jak w pasie samochodowym, że można temu zaufać, no to polecam bardzo. Dzisiaj mamy piątek, jutro sobota, pojadę do lasu i sprawdzę w ten sam sposób, co te plastikowe nylonowe pasy, ale z plastikową klamrą. No tamte, no nie polecam, nie polecam, nie kupujcie. Szkoda nawet 6-8 zł, bo za te pieniądze, nie wiem, można coś dziecku kupić.
Ten kosztował troszeczkę więcej, ale wybrałem z metalową klamrą. Prezentuje się też ładnie. Szybkie zamykanie, szybkie odpinanie. Mówię, to działa na zasadzie pasa samochodowego. Także do zobaczenia. Jeżeli ktoś ma jakieś pytania, proszę pisać w komentarzach. I dziękuję za lajki.